Zimne stopy, ciężkie nogi, masz słabe krążenie w nogach. Na słabe krążenie krwi w nogach, ból nóg uskarża się dziś coraz więcej osób. Wielu z nas bagatelizuje uczucie ciężkich nóg, jednak kiedy nagle dostrzegamy niepokojące, widoczne objawy na nogach, odkrywamy pierwsze symptomy słabego krążenia. Problem niewydolności żylnej w nogach dotyka już połowy Polaków. Cierpią na nią głównie kobiety i osoby starsze, a jej wystąpienie może wiązać się z dziedziczeniem. Jednak nie oszukujmy się. W dużej mierze wpływ na słabe krążenie nóg ma nasz siedzący tryb życia oraz mało ruchu. O tym, jakie negatywne konsekwencje dla naszego zdrowia ma bierny tryb życia w następnym artykule. Dziś jednak skupmy się na kwestii słabego krążenia w nogach. Jak rozpoznać tę pozornie nieszkodliwą dolegliwość i jak leczyć? Wyjaśniamy. Słabe krążenie krwi w nogach. Co należy wiedzieć? W procesie krążenia krwi fundamentalną rolę odgrywają naczynia krwionośne, a więc tętnice, żyły i naczynia włosowate oraz naczynia i gruczoły układu limfatycznego, osocze oraz białka. Jeśli proces krążenia krwi po organizmie ulega zaburzeniu, nie potrafiące powrócić do serca płyny zaczynają gromadzić się właśnie w nogach. Jest to naturalna konsekwencja prawa grawitacji. Nogi znajdują się najniżej i właśnie dlatego krew w cudzysłowie utyka właśnie w tej części ciała. Dzieje się tak wówczas, gdy przez kilka godzin z rzędu nie zmieniamy pozycji ciała. Wspomniana już grawitacja, która wywiera nacisk na nogi, jest sprawczynią następujących objawów: zmęczenia, opuchlizny lub obrzęku, drętwienia kończyn oraz żylaku. Objawy słabego krążenia w nogach. Osoby ze słabym krążeniem często skarżą się, że ich stopy są zimne, odrętwiałe, mogą też odczuwać mrowienie. Pojawiać się również mogą przebarwienia lub zmiana koloru skóry. Stopy mogą stać się czerwone, niebieskie, fioletowe oraz białe. Skurcze mięśni, pulsujący lub kłujący ból to również sygnał słabego krążenia krwi. Pamiętaj, że zimne dłonie i stopy są nie tylko przyczyną codziennego dyskomfortu, ale mogą być też zapowiedzią, że w organizmie dzieje się coś niedobrego. Komórkom zaczyna brakować tlenu i składników odżywczych, a są one niezbędne do właściwego funkcjonowania ciała. Jeżeli się nie leczysz, z czasem może dojść u Ciebie do poważnego niedotlenienia kończyn, uszkodzenia tkanek i miejscowej martwicy. Przyczyny złego krążenia krwi w nogach. Przyczyn słabego krążenia krwi w stopach i nie tylko jest wiele. Wśród najczęstszych wymienia się miażdżycę, która prowadzi do przewlekłego niedokrwienia kończyn dolnych, cukrzycę, wysoki poziom cukru we krwi uszkadza naczynia krwionośne oraz otyłość podnosi ryzyko zaburzeń krążenia. Przyczyną zimnych dłoni i stóp mogą być również długotrwała praca w pozycji stojącej lub siedzącej, życie w ciągłym stresie, używki, a więc palenie papierosów i nadmierne spożywanie kawy, cukrzyca, niedoczynność tarczycy, niektóre leki, beta-blokery i środki antykoncepcyjne doustne oraz choroby autoimmunologiczne. Jak przywrócić prawidłowe krążenie krwi w nogach? W celu zapobiegania osłabieniu krążenia krwi w organizmie lub nieprzyjemnym skutkom tego schorzenia należy zmienić swój styl życia na aktywny. Dla osób, które nie lubią ruchu, taka zmiana z początku może być trudna i z pewnością minie sporo czasu, zanim uda nam się trwale zmienić codzienne nawyki. Pozytywne rezultaty pojawiają się jednak szybko i mają fantastyczny wpływ na dalszą motywację. Jednak oprócz tego jest jeszcze kilka innych sposobów, by skutecznie poprawić krążenie krwi. Jakie?
Oto kilka z nich. Po pierwsze, skoryguj postawę ciała. Jeśli pracujesz w biurze, regularnie wstawaj od biurka, aby rozprostować kości. Najlepiej co godzinę rozciągaj nieco mięśnie i rób mały spacer po pomieszczeniu lub okolicach biura. Z kolei jeśli pracujesz na stojąco, staraj się co godzinę usiąść na kilka minut lub zrobić kilka kroków w celu pobudzenia krążenia krwi oraz odprężenia napiętych mięśni. Po drugie, zadbaj o codzienną dawkę sportu. Wcale nie musisz spędzać długich godzin katując się na siłowni. Wystarczy codzienny spacer, pół godziny na basenie albo dynamiczna przejażdżka na rowerze. Po trzecie, unoś stopy wysoko w górę. Poza trzymaniem nóg na podwyższeniu w trakcie pracy powinnaś również zatroszczyć się o swoje nogi po powrocie do domu. Nic trudnego. Wystarczy położyć się na ziemi lub kanapie i unieść stopy jak najwyżej do góry. Na przykład, gdy siedzisz na kanapie i oglądasz telewizję, oprzyj stopy o wysoki fotel lub stół. Na noc możesz położyć stopy na poduszce. Idealną do tego poduszką będzie poduszka między nogi, tak zwany klin między nogi, która zapewni idealne krążenie w nogach podczas snu, unosząc je lekko do góry. Generalnie idea troski o prawidłowe krążenie krwi w nogach zakłada jak najczęstsze unoszenie ich ponad linię serca. Punkt czwarty. Zwiększ spożycie owoców i warzyw. Świeże owoce i warzywa są cennym źródłem wody oraz składników odżywczych, które znakomicie pomagają zwalczać nadmiar wody w organizmie oraz w naturalny sposób usprawniają i przyspieszają krążenie krwi w kończynach, zwłaszcza w nogach. Po piąte, ogranicz spożycie soli i cukru. Sól i glukoza, główne składniki soli i cukru, to dwaj najwięksi wrogowie układu krążenia i układu limfatycznego. Stąd tak istotne jest ich ograniczenie lub całkowite wyeliminowanie z codziennej diety. Sól przyczynia się do wzrostu ciśnienia tętniczego krwi. Co więcej, sprzyja nadmiernemu gromadzeniu się płynów w tkankach organizmu oraz negatywnie wpływa na podstawowe funkcje nerek. Doskonałym zamiennikiem soli okażą się aromatyczne zioła lub nieco droższa, ale zdrowsza sól morska, oczywiście w niewielkich ilościach. Z kolei cukier prowadzi do powstania zaburzeń poziomu insuliny we krwi, czego konsekwencją jest m.in. przybieranie na wadze. Zamiast cukru sięgaj po stewię lub miód. W zdrowy sposób osłodzą one ziołowe napary i wszelkiego rodzaju desery. I ostatni punkt. Regularnie masuj nogi. Kiedy wracasz do domu po ciężkim dniu, postaraj się o chwilę wyłącznie dla siebie. Zdejmij buty, weź odprężający prysznic, a na koniec wymasuj swoje łydki i stopy. Taki masaż doskonale poprawia krążenie krwi w nogach oraz zapobiega tworzeniu się nieestetycznych żylaków. Na koniec, jak łatwo można wywnioskować z powyższego artykułu, nie od razu musimy biec do lekarza czy do apteki, by poprawić krążenie w nogach. Wiadomo, kiedy problem jest już tak duży, czy objawy bardzo zaawansowane, wtedy konieczna jest wizyta u lekarza, aby znaleźć przyczynę i skuteczne leczenie. Podstawą jest aktywny tryb życia, dużo ruchu oraz zmiana naszych nawyków. Pisaliśmy o tym wielokrotnie i pisać będziemy, bo bierny i siedzący tryb życia to zmora dzisiejszych czasów i wylęgarnia przeróżnych chorób. Także ruszajmy się.